Witam na specjalu. Co mam powiedzieć? Dziękuję za 50 subów. Oczywiście ten specjal jest przez to, że pan strzelec wyborowy i czy Top Donator i prezes zachęcali, że nagra jakiś specjal. No to nagrywam. Co pokażę moje skillsy na 64 FPS-ach. Tak. No i co jeszcze powiedzieć? No dziękuję. Dobijamy 100, potem 500, potem 1000 i do miliona, tak, nie? Więc zapraszam do filmu, ale jeszcze coś powiedzieć tak o streamu. Na pewno będzie w piątek i sobotę stream. I albo środę, albo nie, może tak, może we wtorek albo środę 16 a 17 będzie stream. I to bardzo ważny stream ogólnie. Tak wam powiem. Będzie to stream, który się dowiecie, o co chodzi. Na pewno piątek się dowiecie, tak. Albo w sobotę. Znaczy, nie jestem w sobotę pewny, ale piątek na pewno będzie. Będzie ważny stream dla mnie. 16, 17 będzie ważny dla mnie stream. Dowiecie się, co będzie. Nie chcę już przedłużać, ale szybka taka reklama była. No i albo ogłoszenie parafialne. No i teraz was zapraszam do oglądania. O kurwa, że pan kupował. <laughs> Żegnam. Bym chciał traina zobaczyć na traktorze na wyzwania. Patrzcie, patrzcie. A! No i tu mnie przyblokowuje. No i se poradzę. No widzicie? Kurwa, no filmu sobie nie mogę nagrać. Kurwa, co? Nie! One more, one more. O kurwa. Ja pierdolę.
To tak to są. Tak to są odłamki.